To jak RDR2, ale jako zwykły łowczy. Zanim jednak udamy się na pierwsze polowanie, obowiązkowo należy odwiedzić rusznikarza, aby uzupełnić u niego zapasy amunicji. Po czym wsiadłem na swojego ogiera i pojechałem prosto do rzeźnika, aby sprawdzić, czego potrzebuję. Znam jedno dobre miejsce, gdzie mogę rozpocząć łowy. Po długiej drodze zatrzymałem się niedaleko domku letniskowego, gdzie pozostawiłem konia. Zabrałem ze sobą łuk i wyruszyłem na polowanie. Planowałem złapać wielkiego jelenia. Niestety nie udało mi się go trafić. Drugi zdołał mi zwiać, ale jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Po złapaniu swojej zwierzyny, na miejscu ją oprawiłem. Skórę zebrałem ze sobą, wrzuciłem ją na wierzchowca, by po chwili powrócić do rzeźnika. Oczywiście, mięso sprzedałem rzeźnikowi za normalną cenę. Za to za potrzebną mu skórę otrzymałem znacznie większą nagrodę. Nie czekając, ponownie wybrałem się na łowy. Życie łowczego jest spokojne. Przekradasz się przez lasy i polany, poszukując swojej zwierzyny. Kiedy już jakąś znajdziesz, jesteś niczym drapieżnik, bezwzględny i szybki. W każdym razie, pióra przydadzą się tak samo jak skóra. Swoją drogą, jeśli podobają wam się materiały i chcielibyście mnie wesprzeć, aby odcinek lepiej się pozycjonował, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście zostawili polubienie. Piękne dzięki! Tym razem zabrałem całego jelenia do miasteczka Valentine. Rzeźnik potrzebował całego zwierzęcia, no to i jest. Sprzedałem mu je. Do tego otrzymałem niemałą zapłatę za pióra. Po udanych łowach odwiedziłem rusznikarza, by jak zawsze uzupełnić amunicję na następne łowy. Zadbałem o swojego konia, wyczesałem go i co więcej nakarmiłem. Wspólnie skierowaliśmy się do miasta, gdzie mieszkańcy płacą znacznie więcej za skóry. Po wzięciu zlecenia udałem się na miejsce, gdzie można spotkać jelenie. Rzecz w tym, że w lasach spotkałem pomioty. Zasada z nimi jest prosta, bądź zwierzyną albo łowczym. Mimo wszystko wolałem być łowczym. Kilkoma celnymi strzałami pozbyłem się pomiotów. Robiąc przysługę ludziom, znalazłem nawet ich ofiarę. Niestety nie miała przy sobie niczego, dzięki czemu mógłbym określić, kim ona była. Wracając do mojego zadania. Powoli się ściemniało, dlatego postanowiłem przełożyć to na następny dzień. Z tego powodu zapolowałem na wapita. Niestety jedna strzała go nie powaliła, trzeba było się śpieszyć, aby skrócić jego męki. Zabrałem się za oprawienie zwierzyny. Zabrałem z niego co bardziej przydatne rzeczy, jak mięso. Rozbiłem obóz, przygotowałem posiłek i po najedzeniu się poszedłem na spoczynek. Następnego dnia mogłem rozpocząć łowy. Po długim tropieniu zwierzyny udało mi się namierzyć jelenia. Istotne jest zachowanie zimnej krwi, nie wolno zbyt wcześnie wypuścić cięciwy. Czasami należy poczekać, udać się za zwierzyną i dopiero wtedy, kiedy jesteśmy pewni, że idealnie trafimy, aby nie spłoszyć zwierzęcia albo co gorsza, nie zranić go. Celnym strzałem powaliłem jelenia, bez bólu i cierpienia. Po zdobyciu potrzebnej skóry mogłem powrócić do miasta. Droga odbyła się dosyć spokojnie, bez większych niespodzianek. Na miejscu oddałem skórę za naprawdę dobrą zapłatę. Po wszystkim wskoczyłem na wierzchowca i powróciliśmy do Valentine. Aby przyspieszyć pracę i móc efektywniej pracować, udałem się do sklepu wielobranżowego, gdzie postanowiłem zakupić powóz. Kiedy znalazłem idealny dla siebie, Odstawiłem swojego konia do stajni i wsiadłem na nowy wóz. Pojechałem prosto do mojego ulubionego miejsca. No dobrze, najpierw sprawdziłem, czego potrzebował rzeźnik. Po długiej, a zarazem przyjemnej drodze dojechałem znowu do domku letniskowego. Tym razem jednak pojechałem z końmi prosto między drzewa. Zostawiłem wóz na pograniczu lasu, zabrałem łuk i wybrałem się na dalsze polowanie. Tym razem po upolowaniu zwierzyny i pozyskaniu z niej skóry nie musiałem od razu wracać do miasta. Mogłem ją zapakować na wóz, a po chwili mogłem powrócić do prowadzenia dalszych łowów. Niekiedy napotykałem bardzo ciekawe miejsca, prawdopodobnie jakieś cmentarzysko Indian. W innych przypadkach działałem szybko, kiedy byłem atakowany przez kilka wilków. Jakby nie patrzeć, to ich skórę będę mógł sprzedać za dobrą sumkę. Jednak jeden trop rzucił mi się w oczy, a były to ślady wielkiego wapita. Jak się po chwili okazało, była to legendarna zwierzyna. Za jej trofea dostanę nie byle nagrodę. Po powrocie do miasta i sprzedaniu wszystkiego, polowanie było aż nadto opłacalne. Po jednej wyprawie zwrócił mi się zakup wozu. Po długim i ciężkim dniu jedyne, o czym marzyłem, to ciepła kąpiel i zmycie z siebie całego smrodu. Kiedy udałem się do salonu, zostałem zaczepiony przez pijanego kowboja, który chciał się ze mną zmierzyć w pojedynku. Pojedynek skończył się w błyskawicznym tempie. W sumie to nawet nie zdążył się rozpocząć, a kowboj spadł już z nóg. Jako dobry obywatel zabrałem naszego pijanego bohatera i zaniosłem go prosto do pokoju. Niech sobie odpocznie. Wracając do salonu, po udanych łowach miałem powód do świętowania. Opowiadałem nawet innym o moich dokonaniach. Wiedziałem jednak, że to dopiero początek mojej kariery. Z tego powodu, po krótkiej celebracji, udałem się do rusznikarza, aby zakupić kołczan strzał. Co więcej, zapachy maskujące. I byłem gotowy, aby wybrać się na kolejną wyprawę. Uznałem, że zakupię jeszcze większy wóz. Tym razem czekała mnie naprawdę długa wyprawa, przed którą postanowiłem się porządnie wyspać. Rankiem wyruszyłem na podróż, chociaż niektórzy to ewidentnie nie potrafią jeździć i tylko mocni w gębie są. A kiedy do nich wyjdziesz, to już w te pędy znikają. Mniejsza z tym. Wybrałem się daleko od miasta, gdzie można było złapać inną zwierzynę, której nie znajdziemy w pobliżu Valentine. Tym samym więcej dolarów dostanę za skóry i tak dalej. Zauważyłem wypadek na trakcie i postanowiłem się zatrzymać, aby sprawdzić, co tam się stało. Po chwili zrozumiałem, bandyta napadł na dorożkę, a teraz chciał okraść i mnie. Wykorzystując jego zawahanie, zaatakowałem go. Już więcej nikogo ten bandyta nie napadnie. Ale was pewnie bardziej interesują łowy, dlatego do nich powróćmy. Zostawiłem w pobliżu powóz. Widać, że ktoś tu był i nawet po sobie nie posprzątał. Czekało na mnie jak zwykle to samo. Złapanie zwierzyny, oprawienie jej i zapakowanie skóry na wóz. Następnie będzie to trzeba powtórzyć aż do zapełnienia całego wozu. Aczkolwiek jedno muszę przyznać, naprawdę piękne widoki są z tego miejsca. Chyba najlepsze, jakie dotąd ujrzałem.
Po udanych łowach trzeba było jeszcze zabezpieczyć łup. Oczekiwać na mnie będzie długa droga powrotna. W związku z tym, by zaoszczędzić czas, wybierałem skróty. Na przykład jechałem przez czyjąś posesję, ale wy o niczym nie wiecie, w porządku? Podróż jak zwykle minęła dosyć spokojnie. Po dotarciu do miasta miałem ręce pełne roboty w sprzedaży skór, ale chętnych nie brakowało. Zakupiłem gazetę i znalazłem informację o niebezpiecznym niedźwiedziu, który grasował w okolicznych lasach. Na tę wyprawę musiałem lepiej się przygotować. Zakupiłem broń długą i potrzebne rzeczy do konserwacji jej. A życie na dzikim zachodzie jak to one. Nigdy nie wiesz, kiedy wpadniesz na jakiegoś wariata. Trzeba czym prędzej o nim poinformować szeryfa. A ty gdzie wstajesz? Leżeć mi na tych deskach i się nie ruszać! Bądź co bądź, po zlokalizowaniu lasu, o którym była mowa, wybrałem się tam. Jeżeli myśleliście, że szaleni kowboje, pijani pojedynkowcy, jak i pomioty to wszystko, to mam dla was niespodziankę, natknąłem się na członków gangu. Jak widać, życie na dzikim zachodzie nie jest takie proste i trzeba umieć o siebie zadbać. Po wygranym starciu odnalazłem swojego konia i zaprowadziłem go do miejsca, gdzie postanowiłem rozbić obóz. Przygotowałem się na następny dzień, porządnie zjadłem i rankiem mogłem ruszyć do miejsca docelowego. Aczkolwiek los uwielbia mnie zaskakiwać i spotkałem braci, którzy wskoczyli do beczek i poprosili mnie, abym popchnął beczki. Planowali w epicki sposób spaść z wodospadu. No nic, jeśli chcieli, no to proszę. Na koniec sprawdziłem, czy nic im się nie stało. Byli z siebie zadowoleni, tak więc chyba to było najważniejsze. Niemniej, ja miałem niedźwiedzia do złapania. Po dotarciu na miejsce wolałem na wszelki wypadek zostawić w bezpiecznej odległości konia. Przygotowałem broń i wyruszyłem na łowy. Trzymałem się wysokich punktów, by mieć dobrą widoczność. Byłem czujny niczym ważka i wypatrywałem śladów, które mogłyby wskazać na bestię. Raczej nie muszę wspominać, że wykorzystywałem substancje maskujące mój zapach. Gdy w końcu udało mi się namierzyć niedźwiedzia, faktycznie był z niego kawał zwierza. Kiedy byłem pewny trafu, dopiero wówczas oddałem strzał. Jednym celnym trafieniem powaliłem takie monstrum na łopatki. Nie mówmy o tym, ile zajęło mi oskurowanie go, ani o tym, jak ciężkie było jego futro. Po zapakowaniu futra na wierzchowca udałem się do trapera, który skupuje takie rzeczy i oferuje najlepsze ceny. Jednak po drodze spotkałem kowboja w potrzebie, któremu uciekł koń. Jako że byłem łowczym, odnalezienie go nie zajęło mi długo. Złapałem konia na lasso i zaprowadziłem zgubę do właściciela. Kolega przynajmniej mógł wrócić bezpiecznie do domu. Po wszystkim pojechałem prosto do trapera, który pogratulował mi udanych łowów. Nie licząc sprzedania mu skóry i otrzymania za to ogromnej nagrody. Za moje wyczyny miał dla mnie strój. Znaczy, musiałem go kupić, ale nie sprzedawał go byle komu. Teraz to wyglądam jak prawdziwy łowczy. Powróciłem do Valentine, gdzie zamierzałem świętować moje kolejne udane łowy. Jedni mi gratulowali, inni słuchali moich opowieści, a pozostałych to nie interesowało. W sumie jak zawsze, z ciekawszych rzeczy, właściciel stajni miał dla mnie pracę. Jakbym nie złapał kiedyś jakiegoś dzikiego konia, to chętnie go ode mnie kupi. Brzmiało to jak nowe wyzwanie.
którego z chęcią się podjąłem. Wybrałem się do miejsca, gdzie przebywały dzikie konie. Po cichu zakradłem się do nich, złapałem jednego na lasso. Po skróceniu dystansu zacząłem go uspokajać, acz największa zabawa dopiero była przede mną. Należało wskoczyć na konia i zostać na jego grzbiecie, dopóki nas nie zaakceptuje. Reszta już jest względnie prosta, ale to nie moje zadanie. Ja miałem tylko złapać konia i dostarczyć go do stajennego, za co otrzymałem godziwą zapłatę. Po długim dniu pracy myślałem tylko o jednym, o gorącej kąpieli. W sumie jak zawsze. W następstwie wybrałem się do salonu, gdzie słuchałem plotek na temat zwierzyny. Ludzie mówili coś o legendarnej zwierzynie w terenach górskich. Po opracowaniu planu drogi wybrałem się tam. Szczęśliwie miałem na sobie nowe ubranie ze skóry niedźwiedzia, które to dobrze chroniło mnie przed zimnem. Planowałem odnaleźć wysoki punkt i stąd rozpocząć moje poszukiwania, chociaż nie widziałem niczego oprócz zwykłych jeleni. Pamiętać trzeba, aby patrzeć pod nogi. Z bardziej interesujących rzeczy znalazłem biedaków, którzy zamarzli na mrozie. Z dalszych poszukiwań dalej nic, ani zwierzyny, ani śladów. Dopiero pod koniec dnia udało mi się namierzyć dwa jelenie. Po złapaniu ich był to dobry moment, aby zakończyć łowy. W końcu dzień powoli się kończył, a ja nie chciałem podzielić losów wcześniej napotkanych osób. Zaniosłem skóry do trapera i wymieniłem się z nim na strój. Przyznam, że strój z białego bizona bardziej mi się spodobał. Niestety, plotki na temat legendarnego bizona okazały się być nieprawdziwe. W związku z tym powróciłem do moich poprzednich zajęć, jak proste łowy na jelenie, ptaki, króliki itd. Niekiedy spotykałem pijanych, którzy doprowadzili do tragicznego wypadku. Dałem tylko upust swoim emocjom i poszedłem w swoją stronę. Po udanych łowach, gdy już przygotowałem wszystko, wiozłem dobra do miasta, które natychmiastowo się rozchodziły. Od czasu do czasu szeryf potrzebował mojej pomocy w celu pozbycia się watachy wilków, która panosiła się na pobliskich traktach. Nie ukrywając, udało mi się złapać jeszcze kilka legendarnych zwierząt. Na przykład tutaj dorwałem jelenia. Chociaż nie mogę powiedzieć, że wyszło mi to idealnie. Pierwszy strzał był celny, ale potem musiałem złapać go podczas ruchu, co już takie proste nie było. Kolejno pozyskiwałem skóry i robiłem dalej to, co już wam pokazałem. I tak właśnie wiedzie się życie zwyczajnego łowczego, a my jeszcze się spotkamy.